Cała Polska zamarła w ciszy. Anna Mucha, ikona polskiego kina, aktorka, której uśmiech rozświetlał ekrany przez ponad dwie dekady, nagle znalazła się w centrum dramatycznych doniesień. Ostatnie chwile Anny Muchy, te słowa, które pojawiły się na paskach informacyjnych i portalach plotkarskich, wstrząsnęły milionami fanów. Nikt nie był przygotowany na taką wiadomość. Kobieta, która przez lata symbolizowała energię, niezależność i siłę, nagle zniknęła z mediów, a prawda, która zaczyna wychodzić na jaw, jest bardziej wstrząsająca, niż ktokolwiek przypuszczał. Anna Mucha, znana z niezliczonych ról filmowych i teatralnych, była nie tylko gwiazdą, była zjawiskiem. Od czasu, gdy jako nastolatka zagrała w kultowym filmie Lista Schindlera, po lata triumfów w serialu M jak miłość, stała się jednym z najbardziej rozpoznawalnych nazwisk w polskim show-biznesie. Charyzmatyczna, odważna, często kontrowersyjna, zawsze mówiła to, co myśli. Widzowie ją kochali za szczerość, temperament i poczucie humoru. Dlatego najnowsze doniesienia o jej ostatnich chwilach wywołały szok, niedowierzanie i smutek. Jak to możliwe, że kobieta, która jeszcze niedawno pojawiała się na premierach filmowych, pozowała na ściankach i udzielała wywiadów pełnych życia, dziś stała się bohaterką dramatycznych nagłówków? Co się wydarzyło za kulisami? Z kim rozmawiała ostatni raz? I co kryją słowa jej najbliższych, którzy w ostatnich dniach milczą, unikając kamer? Źródła z branży medialnej mówią o dramatycznym załamaniu i nagłej zmianie w zachowaniu aktorki. Niektórzy współpracownicy przyznają, że już od kilku tygodni Anna była inna, bardziej wycofana, melancholijna, jakby przytłoczona czymś, o czym nie chciała mówić. Jeden z producentów filmowych zdradził: podczas ostatnich dni na planie było widać, że coś się dzieje, nie była sobą. Patrzyła w pustkę i milczała. To nie była ta sama Anna. Internauci zareagowali natychmiast. Fale komentarzy pełne emocji i niepokoju zalały media społecznościowe. Nie wierzę w to, co czytam. Anna Mucha to legenda, musi z tego wyjść. Proszę, niech ktoś powie, że to tylko plotka, piszą fani. W ciągu kilku godzin hashtag Anna Mucha stał się najczęściej wyszukiwanym hasłem w polskim internecie. Tradycyjne media również nie pozostają obojętne. Serwisy informacyjne cytują anonimowe źródła z otoczenia aktorki, sugerując, że sprawa jest poważniejsza, niż się wydaje.
Telewizja Polska i portale rozrywkowe wstrzymały się z oficjalnymi komentarzami, czekając na potwierdzenie faktów, ale wśród dziennikarzy panuje jedno zdanie. Coś naprawdę się wydarzyło. Publiczność, która dorastała razem z Muchą, dziś obserwuje rozwój wydarzeń z poczuciem bezsilności. Bo Anna nie była tylko celebrytką, była częścią codzienności. Jej obecność w mediach, pełne pasji wypowiedzi i spontaniczne reakcje sprawiały, że ludzie czuli się, jakby ją znali osobiście. Dlatego teraz, gdy wokół niej narasta aura tajemnicy i niepokoju, tysiące osób czeka na jedno – na potwierdzenie, że wszystko jest w porządku. Ale tego potwierdzenia wciąż nie ma. Cisza, jaka zapadła wokół Anny Muchy, stała się jeszcze bardziej wymowna niż jakiekolwiek oświadczenie. Dziennikarze śledzą każdy ślad, każdą wskazówkę. Niektóre źródła twierdzą, że ostatni raz była widziana na planie zdjęciowym pod Warszawą, gdzie kręciła nowy projekt. Inne podają, że odwołała wszystkie spotkania i nagrania, powołując się na problemy osobiste. Co się wydarzyło naprawdę? Czy to tylko chwilowy kryzys, czy coś znacznie poważniejszego? Na te pytania na razie nie ma odpowiedzi, ale jedno jest pewne. Polska nigdy nie była tak zaniepokojona losem swojej ulubionej aktorki, bo to, co wydawało się zwykłą przerwą w karierze, zaczyna wyglądać jak początek dramatycznej historii, której zakończenia nikt nie potrafi przewidzieć. Cisza, która zapadła po publikacji pierwszych doniesień, była niemal namacalna. W mediach społecznościowych i redakcjach telewizyjnych zapanowało poruszenie. Każdy chciał wiedzieć, co naprawdę wydarzyło się z Anną Muchą. Wystarczyło kilka sekund, aby internet zalały nagrania z jej ostatniego występu. Na nich aktorka, dotąd znana z pewności siebie i błysku w oczach, wyglądała na wyraźnie zmęczoną, jakby coś w niej pękło. Jej głos drżał, a spojrzenie, zwykle pełne energii, wydawało się gasnące. To był moment, który wielu fanów nazwało później ostatnim sygnałem, którego nikt nie zauważył. Według informacji z redakcji TVP, Mucha miała odwołać wszystkie nadchodzące projekty. W oświadczeniu, które nie trafiło jeszcze do opinii publicznej, miała napisać, że potrzebuje ciszy. Dla osoby, która przez lata żyła w blasku reflektorów, takie słowa brzmiały jak dramatyczne pożegnanie z dotychczasowym życiem. Zespół produkcyjny programu, w którym występowała, ujawnił, że ostatnie dni pracy były pełne napięcia. Była skupiona, ale inna. Nie rozmawiała z nikim, wychodziła ze studia szybciej niż zwykle.
Czuło się, że coś się dzieje, zdradził anonimowo jeden z realizatorów. W internecie pojawiły się też zdjęcia z planu. Anna w szarym swetrze, bez makijażu, z kubkiem kawy, siedząca samotnie w kącie garderoby. Obraz, który kontrastował z jej wizerunkiem z czerwonych dywanów. Wielu komentujących pisało: nigdy nie widzieliśmy jej takiej. Portal fakt.pl opublikował artykuł, który wstrząsnął opinią publiczną. Anna Mucha w dramatycznym stanie. Bliscy potwierdzają, że aktorka przechodzi trudny okres. Zaledwie kilka godzin później Super Express dodał: ostatnie nagrania Muchy łamią serce fanów. W krótkim czasie temat zdominował wszystkie media, a nazwisko aktorki nie schodziło z nagłówków. Pod jej ostatnim wpisem na Instagramie, który brzmiał: czasami trzeba zniknąć, by odnaleźć siebie, pojawiło się ponad 100 tysięcy komentarzy. Fani prosili, błagali o wieści, o choćby jedno słowo. Anna, napisz, że jesteś bezpieczna. Nie zostawiaj nas w niepewności, że to tylko niektóre z nich. Ale cisza trwała. W międzyczasie w mediach zaczęły pojawiać się głosy osób z jej otoczenia. Jedna z przyjaciółek Muchy ujawniła, że od kilku tygodni aktorka zmagała się z ogromnym stresem i przemęczeniem. Anna miała zbyt wiele projektów naraz, a do tego życie prywatne nie dawało jej spokoju, była na granicy. Inna osoba współpracująca z nią przy produkcji serialu dodała: była perfekcjonistką, jeśli coś nie wychodziło, obwiniała tylko siebie. Jednak najbardziej poruszające okazały się słowa jednej z koleżanek z planu. Podczas przerwy w nagraniach powiedziała mi: nie wiem, czy dam radę jeszcze raz udawać, że wszystko jest dobrze. Wtedy nikt nie przypuszczał, że to mogą być jej ostatnie słowa przed dłuższym zniknięciem. Telewizje zaczęły emitować specjalne programy poświęcone Annie. W jednym z nich psycholog medialny analizował jej ostatnie wystąpienia. Jej ton głosu, gesty, a nawet sposób, w jaki trzymała dłonie, to wszystko wskazywało na wewnętrzny konflikt, przemęczenie, wypalenie. Tymczasem fani zaczęli organizować akcje wsparcia. Hashtag Trzymaj się Anna rozlał się po sieci jak ogień. Setki osób publikowały zdjęcia z aktorką, wpisy pełne wspomnień i podziękowań za jej rolę. To kobieta, która uczyła nas odwagi, teraz my chcemy dać odwagę jej. Wśród komentarzy pojawił się też jeden, który wzbudził szczególne zainteresowanie. Anna zostawiła coś po sobie, coś, co wkrótce wszyscy zobaczymy. Dziennikarze natychmiast zaczęli badać, co mogło to oznaczać. Niektórzy sugerują, że chodzi o projekt filmowy, nad którym pracowała potajemnie. Podobno miał to być dokument o samotności i presji w świecie show biznesu. Tematy, które dziś nabierają nowego znaczenia. Na planie tego projektu Mucha miała powiedzieć do reżysera: wszyscy myślą, że żyjemy marzeniem, a tak naprawdę często tylko gramy w nim rolę.
Słowa te, dziś cytowane przez portale i fanów, brzmią jak przerażająca przepowiednia. Wieczorem tego samego dnia, gdy media zaczęły publikować coraz więcej niepokojących informacji, na profilu jej menedżera pojawiło się krótkie oświadczenie. Anna prosi o prywatność. Dziękuję za wsparcie. Nie było zdjęcia, nie było podpisu. Tylko prosty komunikat, który zamiast uspokoić, wzbudził jeszcze większy niepokój. Dla wielu ludzi to właśnie ta cisza jest najbardziej przerażająca. Cisza, która nadeszła po latach śmiechu, wystąpień i emocji. Bo jeśli Anna Mucha naprawdę postanowiła się wycofać, to znaczy, że świat, jaki znaliśmy z jej udziałem, już nigdy nie będzie taki sam. I choć wciąż nikt nie zna pełnej prawdy, jedno jest pewne. Polska od dawna nie była tak poruszona losem jednej osoby. Każdy kolejny dzień bez nowej informacji sprawia, że napięcie rośnie, a pytanie brzmi coraz głośniej. Co naprawdę wydarzyło się w tych ostatnich chwilach Anny Muchy? Wieczorem, gdy emocje osiągnęły punkt kulminacyjny, pojawiły się nowe doniesienia, które tylko pogłębiły atmosferę niepokoju. Jeden z dziennikarzy śledczych ujawnił, że tuż przed zniknięciem Anna Mucha miała odbyć rozmowę z producentem dużej stacji telewizyjnej. Według relacji rozmowa była trudna, a aktorka miała wyraźnie zaznaczyć, że nie zamierza już dalej grać roli, której nie czuje. W tych słowach wielu dopatruje się nie tylko zawodowego zmęczenia, ale też symbolicznego pożegnania z branżą, która dała jej wszystko i jednocześnie wszystko zabrała. Kolejne informacje napływają z mediów branżowych, które dotarły do fragmentów notatek z prywatnego dziennika Muchy. Pisze w nich o presji, jaką odczuwała każdego dnia, o świecie, w którym uśmiech bywa obowiązkiem, a słabość luksusem, na który nie można sobie pozwolić. Ludzie widzą tylko światło reflektorów, ale nie widzą cienia, który one rzucają. Miała zanotować kilka dni przed swoim zniknięciem. Te słowa cytują dziś wszystkie portale, podkreślając, że mogą stanowić klucz do zrozumienia tego, co się wydarzyło. W programach informacyjnych eksperci mówią o zjawisku wypalenia wśród artystów. Psychologowie podkreślają, że popularność i ciągła presja sukcesu potrafią doprowadzić nawet najtwardszych do granic wytrzymałości. Anna Mucha to przykład osoby, która dawała z siebie wszystko. Kamera była jej domem, ale każde światło kiedyś gaśnie, mówi jedna z komentatorek. W międzyczasie do redakcji zaczęły trafiać nagrania z fanami, którzy wspominają swoje spotkania z aktorką. Widać na nich Annę, pełną życia, żartującą, przytulającą się do ludzi, którzy ją podziwiali. Te obrazy kontrastują z obecnym milczeniem. Widzowie nie mogą pogodzić się z myślą, że ta sama kobieta, która jeszcze niedawno śmiała się na ekranie, dziś może walczyć z czymś, czego świat nie potrafi zrozumieć. W jednym z talk show reżyser, który współpracował z Muchą, wspomina: Ona miała w sobie niezwykłą moc. Potrafiła wejść na plan, spojrzeć w kamerę i wszyscy czuli, że to prawda. Ale w ostatnich miesiącach czułem, że ta prawda zaczyna ją boleć. Jakby każda rola przypominała jej coś, od czego nie mogła uciec. Internauci próbują odczytać ukryte znaczenie w jej ostatnich słowach. W jednym z wywiadów, udzielonym zaledwie 2 tygodnie przed milczeniem, Anna powiedziała: szczęście to nie błysk fleszy, tylko moment, gdy wreszcie możesz oddychać. Dziś te słowa powracają jak echo. Niektórzy twierdzą, że były to jej pożegnalne zdania, inni wierzą, że zapowiedź nowego początku. Tymczasem coraz więcej osób zauważa, że pewne szczegóły nie pasują do siebie. Jedna z redakcji ujawnia, że aktorka przed zniknięciem pozostawiła otwarte umowy, a jej telefon komórkowy został wyłączony tuż po serii nieodebranych połączeń. Kto dzwonił? I dlaczego nikt nie potrafi wskazać, gdzie jest teraz? Plotki i teorie mnożą się z minuty na minutę, a w sieci powstają całe fora analizujące każdy gest, każde zdanie wypowiedziane przez Muchę w ostatnich tygodniach. Wśród przyjaciół panuje zmowa milczenia. Nie chcą mówić, bo jak twierdzą, to jej historia, nie nasza, jednak jedno z anonimowych źródeł zdradza, że Anna planowała coś wielkiego. Mówiła o projekcie, który miał wstrząsnąć Polską. Niektórzy są przekonani, że chodziło o film autobiograficzny, inni o dokument, który miał ujawnić kulisy branży telewizyjnej i ciemne strony popularności. Gdy noc zapada nad Warszawą, sieć wciąż żyje jednym pytaniem: czy Anna Mucha wróci? I jeśli tak, to jaka wróci? Bo wszystko wskazuje na to, że ta historia jeszcze się nie skończyła. Wręcz przeciwnie, dopiero się zaczyna. Niektórzy komentatorzy mówią wprost: to nie koniec kariery, to koniec pewnej ery. Jej nazwisko, jej twarz, jej głos stały się symbolem całego pokolenia, które dorastało razem z nią. I właśnie dlatego teraz, gdy cisza wokół niej staje się coraz gęstsza, ludzie czują, jakby tracili kogoś bliskiego. Ale wśród tego smutku pojawia się też nadzieja. Nadzieja, że za tą ciszą kryje się odrodzenie, że Anna Mucha jeszcze raz pojawi się na ekranie, silniejsza, spokojniejsza, prawdziwsza niż kiedykolwiek wcześniej. Bo jeśli historia jej życia nauczyła Polaków jednego, to tego, że Anna Mucha nigdy nie poddaje się bez walki. A jednak, gdy wszyscy myśleli, że historia Anny Muchy powoli dobiega końca, na horyzoncie pojawił się zupełnie nowy trop. Dziennikarze śledczy natrafili na informacje, które mogą całkowicie odmienić sposób, w jaki patrzymy na ostatnie tygodnie życia aktorki.
Według źródeł bliskich produkcji filmowej, nad którą Mucha pracowała przed swoim zniknięciem, w jednym z nieukończonych nagrań znalazł się fragment, którego nikt wcześniej nie widział. Krótka scena, w której Mucha, patrząc prosto w kamerę, mówi cicho, niemal szeptem: Prawda zawsze znajdzie drogę. Ta scena nie była częścią scenariusza. Miała zostać nagrana po zakończeniu zdjęć. Spontanicznie, bez reżysera i ekipy. Nikt nie wie, dlaczego to zrobiła, ani do kogo kierowała te słowa. Jednak teraz, gdy Polska wstrzymuje oddech, te kilka sekund nabiera znaczenia niemal symbolicznego, jakby aktorka zostawiła po sobie zagadkę, której rozwiązanie dopiero nadejdzie. Niektórzy są przekonani, że Mucha przygotowywała coś więcej niż film, że miała plan ujawnienia prawdy o świecie show biznesu, w którym się poruszała. Jeden z jej znajomych powiedział: Anna nie znosiła fałszu, jeśli czuła, że coś jest nie tak, nie milczała. Tym razem chyba postanowiła mówić inaczej, poprzez milczenie. Inni wierzą, że to tylko forma artystycznej prowokacji, kolejny etap jej nieprzewidywalnej kariery. Ale niezależnie od interpretacji, wszyscy zgadzają się co do jednego. To, co dzieje się wokół Muchy, wykracza daleko poza granice zwykłej plotki. Redakcje największych stacji telewizyjnych zapowiadają specjalne wydania programów poświęconych aktorce. W jednym z nich ma zostać pokazany ekskluzywny materiał z ostatnich dni jej pracy. Z przecieków wynika, że w tych nagraniach Mucha mówi o wolności, która czasem wymaga odejścia, i o tym, że światło sceny potrafi oślepić nawet tych, którzy myślą, że je kontrolują. Te słowa brzmią dziś jak pożegnanie albo zapowiedź nowego początku. W sieci pojawiają się spekulacje, że aktorka mogła opuścić kraj. Niektóre portale donoszą o możliwym wyjeździe do Włoch, gdzie miała przyjąć propozycję współpracy przy międzynarodowej produkcji. Jej menedżer nie potwierdza, ale też nie zaprzecza. Anna potrzebuje spokoju. Czasami, by się odnaleźć, trzeba na chwilę zniknąć. To jedyne zdanie, jakie pojawiło się w odpowiedzi na pytania mediów. Tymczasem fani nie przestają szukać odpowiedzi. Grupy w mediach społecznościowych liczące dziesiątki tysięcy osób wymieniają się teoriami, analizują każde zdjęcie.